Cześć kochani, dzisiaj filmik o ocenianiu, a raczej o postaraniu się, aby go nie było. To chciałabym zacząć od tego, że w sumie każdy, kto się rozwija i medytuje i wszystko, wcześniej był w takim punkcie, który był pewnie punktem krytycznym, który po prostu nas obudził i okazało się, że nie chcemy po prostu takiej drogi dla siebie. Więc właśnie dzięki temu jakby punktu krytycznemu, w którym jakby ta zmiana już była tak po prostu konieczna, zaczęliśmy się rozwijać. Więc jakby nikt z nas tak naprawdę nie jest święty i tak naprawdę nigdy nie będzie, bo jesteśmy ludźmi i mamy te zalety, mamy wady. Oczywiście najlepiej wkładać energię w naszą właśnie tą pozytywną stronę i ją rozwijać, żeby była po prostu jak największa i jak najbardziej pozytywna. Ale zdarza się, tak? Zdarza się po prostu jednak, kiedy nasz ten cień po prostu wychodzi i po prostu inni też tak mają. Więc ostatnio właśnie bardzo się wkręciłam w takie osądzanie, ocenianie, a tak naprawdę dzięki temu zrozumiałam, że tak naprawdę sama mam te strony i tak po prostu mówić, że to tak wszyscy dookoła, a ja po prostu jestem święty, no to nie, no to też nie jest prawda. To jest tak zwana nasza iluzja i wszystko. Tak sobie też trochę myślałam nad tym, gdzie ci ludzie są źli, w ogóle co oni mi w życiu zrobili. A tak naprawdę te osoby, które najbardziej mi wyrządziły krzywdę w życiu, najbardziej spowodowały, że zrozumiałam, czego nie chcę po prostu w swoim życiu, jakim po prostu ja nie chcę być człowiekiem, z jakimi ludźmi nie chcę się otaczać. Więc tak naprawdę, no niby to były ciężkie lekcje, no <laughs> nie oszukujmy się, no powodowały taki dołek, ale tak naprawdę to były jedne z ważniejszych lekcji w moim życiu. Mogłam się dowiedzieć właśnie, jakimi ludźmi chcę się otaczać, jakie chcę mieć rozmowy, jakie chcę mieć towarzystwo, nad jakimi rzeczami sama muszę w sobie popracować, bo wszyscy, tak jak mówię, jesteśmy ludźmi. Mamy wybór, czy być taką szarańczą, być takim pasożytem, czy chcemy być taką pszczółką, tak? Dawać miodek jakby, rozwijać te życie, tak? Sprawiać, żeby było piękniejsze, żeby dzięki nam ktoś miał uśmiech na twarzy i my sami, żebyśmy byli szczęśliwi. Więc po prostu mamy wybór i dzięki takim sytuacjom po prostu możemy zauważyć, tak, że po prostu chcemy być tymi pszczółkami, które są tak bardzo nam potrzebne na tym świecie.
Też zrozumiałam, że każdy chce zawsze być tak naprawdę najlepszą wersją siebie, na jakim poziomie nie jesteśmy. Też przypominam sobie, kiedy moja świadomość i moja ta energia nie była taka wysoka i już wtedy dawałam z siebie po prostu najwięcej, ile mogłam. To nie było tak, że moje życie wyglądało tak, jak wyglądało, a ja po prostu miałam to gdzieś i nic nie robiłam. Nie, po prostu zawsze byłam najlepszą wersją siebie, po prostu jaką potrafiłam. Wtedy potrafiłam być taką najlepszą wersją siebie, teraz potrafię być taką najlepszą wersją siebie, więc myślę, że tak po prostu ma każdy, bo nie sądzę, że ktoś specjalnie chce być najgorszą wersją siebie i nie mieć jakby tych efektów w życiu i jakby źle rozwiązywać swoje sprawy życiowe, tak? Nawet nie patrząc rozwojowo, ale kiedy jesteś najlepszą wersją siebie i masz jakieś przeszkody w życiu, to myślę, że każdy człowiek, nawet ten, co się nie rozwija, daje z siebie po prostu wszystko, aby przejść przez to po prostu jak najlepiej, więc myślę, że to jest nasza wspólna cecha, obojętnie na jakim poziomie jesteśmy, że po prostu chcemy dać z siebie jak najwięcej i być jak najlepszą wersją siebie. A po prostu z czasem jakby możemy i jesteśmy w tym lepszym po prostu punkcie niż wcześniej. Też wiem i widzę, jak to jest, że po prostu każdy popełnia błędy i na przykład osoba, w której w danej sytuacji po prostu pokazała moim zdaniem się w najgorszej sytuacji, jakiej mogła po prostu się pokazać, za chwilę jest po prostu zupełnie inną osobą. Za chwilkę dosłownie po prostu, kiedy opadną te nerwy, tak, uspokoi się, jakby schowa się ta cała trauma, którą po prostu sobie ma, to osoby no, są po prostu zaraz, zaraz wszystko jest okej, tak? Tak samo jak u nas, w sensie no właśnie o to chodzi, że jesteśmy tacy sami jak oni, nie ma podziału na między ich, my i wszyscy mamy te dobre, złe strony, wszyscy dajemy z siebie po prostu jak najwięcej, każdy chce iść do przodu, a nie stać w swoim życiu w miejscu, więc tak. I tak samo jak inni po prostu wybuchają, tak samo my wybuchamy, wracamy do tej swojej po prostu, do tej swojej energii, którą mamy po prostu w miarę stabilną i tak. No jak mówię, no to też są dla nas wspaniałe lekcje, tacy ludzie, którzy po prostu nas krzywdzą, ludzie, którzy po prostu nie chcemy przebywać, dzięki nim wiemy, z jakimi chcemy przebywać, tak jak mówię na początku, właśnie bardziej widziałam w życiu to, czego nie chcę, niż to, co chcę w pewnym momencie, po prostu jak już wszystko odeszło, takie znaczące w moim życiu, czego po prostu nie chcę i na pewno tego nie wpuszczę do swojego życia, to właśnie w tym momencie właśnie Dzięki tym wszystkim jakby swoim doświadczeniom, dzięki właśnie osobom, które naprawdę jestem wdzięczna, bo dzięki nim po prostu poznałam tą drogę, którą naprawdę po prostu chcę iść i wiem, że to jest to. Właśnie dzięki temu, że właśnie odkładałam to, czego nie chcę, właśnie poznałam ludzi, przebywałam w środowiskach, w których nie chcę przebywać. Teraz wiem dokładnie, z kim właśnie chcę mieć kontakt, z kim po prostu chcę rozmawiać, spotykać się, jakie po prostu chcę mieć rozmowy, jak chcę mieć spędzany czas, więc nie popadajmy w takie po prostu ocenianie, po prostu nasze doświadczenie było złe, albo nasze doświadczenie było złe, albo ci ludzie byli w naszym życiu źli, a po prostu ci byli dobrze. To wszyscy byli nasi nauczyciele i naprawdę podziękujmy, bądźmy wdzięczni, bo myślę, że taka lekcja, taki cios po prostu jest bardzo, bardzo po prostu dużo łatwiejszy do zauważenia niż takie pieszczenie przez życie i wszystko. Myślę, że musi czasami się pojawić taki cios, żebyśmy się obudzili i powiedzieli sobie nie, koniec, przerwa, tu jest moja granica, już nie wpuszczam tego i bajo. <laughs> Tak, <laughs> niech każdy sobie idzie tam, gdzie chce. No i tak jak mówię, no, każdego można poznać z tej strony i z tej. Jesteśmy ludźmi i po prostu mamy zawsze, ja też mam dwie strony, takie, właśnie to jest taki podział, tak naprawdę to wszystko jest jednym, ale możemy po prostu wybierać, w co wkładamy więcej uwagi, energii, jakby czy wkładamy energię w to, tego nie potrafię, to jest coś tam ble, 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 czy wkładamy energię w tą właśnie, tu się mogę rozwinąć, właśnie to, że tutaj mam jakieś braki, super, to jest właśnie miejsce, w które muszę poświęcić swoją energię, rozwinąć, żeby właśnie podciągnąć to do góry. No i moim zdaniem tak na to wszystko trzeba patrzeć. Myślę, że to jest właśnie taka ulga właśnie, że już ojej, już nie muszę po prostu tego oceniać, nie muszę oceniać siebie, nie muszę oceniać tego życia, po prostu mogę się pięknie z niego uczyć, aby po prostu iść do przodu i być jakby coraz bliżej siebie. Bo to nie jest tak, że my po prostu stajemy się jakąś, nie wiem, inną osobą. Ja uważam, że po prostu to wszystko jest w nas w środku, tylko po prostu musieliśmy to wszystko poodkrywać, co już nie było nasze, co po prostu nie było nasze, co już po prostu nam nie odpowiada, bo po prostu nikt jakby w swoim życiu nie chciał też się męczyć. Też jak wcześniej byliśmy w tych punktach, to była nasza też jakby decyzja świadoma lub nie, ale to była nasza decyzja, że po prostu tam chcemy być. Ale teraz jesteśmy bardziej świadomi, tak? I teraz sobie wybieramy i kreujemy idealne życie tak, jakie chcemy. I powodzenia, i hej. Abyśmy byli już wolni od tego oceniania, żebyśmy brali to wszystko po prostu jako lekcję i cenili te osoby, które tak naprawdę nam pokazali taką tą lekcją prosto w twarz, Abyśmy się dobrze przebudzili i abyśmy wiedzieli, że tego nie chcemy, już więcej tego nie wpuszczamy. I tak naprawdę myślę, że można im śmiało podziękować, czy tam w głowie, czy tam normalnie, tylko <laughs> nie, żeby to nie było takie jesteś no taki i taki, dziękuję Ci za to, tylko żeby po prostu to było naprawdę czyste z miłości, to było takie szczere podziękowanie, że poczuć to, że dzięki temu się zbliżyliśmy do siebie. A myślę, że jesteśmy tą osobą właśnie, do której musimy się jak najbardziej zbliżyć, jak najbardziej pokochać i po prostu jak najbardziej rozpieszczać, bo nikt tego nie zrobi tak dobrze jak my sami. Nikt nie zna naszych potrzeb tak bardzo jak my. Jeszcze raz hej! <laughs>